Był sobie raz Elvis. I Bany.
Jak anioła głos.
I babka Elvisa.
To ona, bogini seksu.
Bany nigdy nie lubił babci Elvisa.
Pocałuj mnie w dupę i jak gówno poczuj się, bo ze wszystkich sił ja dzisiaj pierdolę cię.
Bany skrywał pewien sekret, mianowicie palił papierosy. Tak się złożyło, że babcia znalazła owe papierosy. Bany ostro się zdenerwował.
Chuj ci w dupę.
Poczuł się osamotniony.
Mówił, że nie ma po co żyć.
Babcia wiedziała, że Bany musi ponieść konsekwencje, więc skopała mu dupę.
A gdzie była policja?
Bany, chcąc się zrewanżować, podpalił babci głowę. Babcia nie wytrzymała, założyła swoje nowe adidasy i ruszyła w pogoń za Banym. Lecz Bany uciekał bardzo szybko, ponieważ miał nowsze adidasy.
Najszybszy w mieście.
Babcia nie mogła dogonić Banego, lecz wiedziała, że musi działać dalej.
Pokaż, na co cię stać.
Babcia nie była taka głupia, na jaką wyglądała. Zaczaiła się między delikatesami a rynkiem i kiedy Bany wracał do domu, spotkała się z nim oko w oko. Chcąc nie chcąc, musieli stoczyć walkę. Bany po 300 ciosach, jakie zadał babci prosto w twarz, mógł wreszcie odebrać zagrabione papierosy. Wyciągnął z paczki niebieskiego Monte Carlo, zapalił go i mógł wreszcie zaśpiewać swój hymn. Babcia już nigdy nie będzie nękać biednego Banego i Bany znowu będzie mógł imprezować u Elvisa i palić u niego papierosy.